Cześć, dzisiaj przejedziemy się windami w Elblągu, w biurowcu, który się nazywa Elbląski Park Technologiczny. Zaczynamy od dużej windy Pilawa. Nie ma tutaj napisu, że jest dla personelu, więc myślę, że mogę ją Wam zaprezentować. Są tutaj trzy windy, ale jedna Pilawa jest zepsuta. To Wam od razu mówię. W biurowcu jestem ogólnie pierwszy raz. No ale duża ta Pilawa. Jedziemy sobie na piętro trzecie. Proszę, nie mamy lustra. Dobra. Tak wyglądają drzwi. Tutaj macie licznik. To ciekawie. My sobie zjedziemy na parter i pójdziemy do drugiej windy Pilawa. Trzecie piętro. Dobra, i jedziemy na parter. No jak widzicie, fajna, duża winda towarówka. Panel. Wiem, że trochę ciemno jest w tej windzie. Macie dzwoneczek pilawkowy, dobra. W celu wezwania pomocy naciśnij przycisk dzwonek 5 sekund. Dobra. Dobrze. Także z tej towarowej Pilawy to by było na tyle, ale my teraz idziemy do następnej windy. A tutaj mamy tą nieczynną Pilawę, o której wspominałem. Winda nieczynna, proszę korzystać z windy obok. Awaria dźwigu. Stoi na trzecim piętrze chyba. No to co? No to idziemy do tej. Jedziemy. Tutaj są takie dwie windy. Oj! Dobra. Trochę dziwnie stanęła. Podejrzana ta winda, tak trochę dziwnie stanęła. Sprawdźmy, jak stanie.
Piętro trzecie.
No patrzcie, tutaj stoi normalnie. What? Dobra, no to jedziemy z powrotem na parter. Tej windy nie było. Dobra. Pilawa. Podejrzana ta winda. Nie podoba mi się ona. Dla jasności. Stanęła dziwnie. Jak stanie znowu tak dziwnie, to wam to nagram.
Parter.
No, teraz stanęła nagle normalnie. No, ja się spotknąłem się o nią. Ale dobra, to było na tyle. Na tym filmie były trzy pilawy. Jedna towarowa i dwie osobowe, a w tych osobowych jedna zepsuta, która jest tam. Także z tych miejsc dała dla relacji Mati08. Cześć!